W moim
Zawieszone i anulowane, projekty porzucone. To często wina budżetu i reakcji fanów. W internecie możecie znaleźć wiele produkcji dotyczących tych kwestii, choć zgłębienie tego typu rzeczy i tego tematu zajęłoby wam sporo czasu. Z tego też względu może warto by zebrać to do kupy i wybrać takie produkcje najlepsze? Czy ty, gościu i gościuwo, masz w co grać na obecną chwilę? Czy twój G T X Intel Core płacze, bo jest wykorzystywany na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przy produkcjach typu Hogwarts Legacy czy Returnal? A może płacze z powodu niemożności ogrania takich gier, które nigdy światła dziennego nie ujrzały?
Cześć, ja nazywam się Jakub Ciesielski, a to jest materiał dotyczący gier anulowanych i produkcji zawieszonych, część pierwsza. Serdecznie zapraszam do oglądania.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
A listę zaczynamy od serii, która jest naprawdę niedoceniona. Możecie znaleźć ją na moim Instagramie, ale dziś trzeba powiedzieć o części, która niestety nie wyszła. The Getaway trzy jest numerem jeden, jeśli chodzi o tą listę. I tak jak wspomniałem, to jest seria, o której nie trzeba dużo wspominać, ponieważ osoby zainteresowane gangsterskim klimatem na pewno znają ten tytuł. Sam osobiście ogrywałem część pierwszą, a potem sequel Black Monday. Z początku mechanika i kulawe sterowanie dawało się we znaki, dodatkowo sama gra to był czysty archaizm, no bo dlaczego nie ma minimapy w grach tego typu, plus kierunek, gdzie mamy jechać, wyznaczają nam kierunkowskazy. Nie powiecie, że to chyba normalny pomysł. Ale z czasem polubiłem tę serię i przeszedłem dwie części zaraz po sobie. Poniżej prezentuję Wam również kawałek nagrania podczas mojej rozgrywki oraz zobaczycie też fakt, że obie produkcje zostały przeze mnie ukończone w stu procentach. No ale już, już, bo za bardzo się troszeczkę podjarałem. Przejdźmy teraz do The Getaway trzy, czyli tak naprawdę produkcji, która nigdy nie wyszła. Ale dlaczego? Co się stało? Dlaczego nigdy to nie wyszło? Przecież Team Soho mogło to zrobić. Jeszcze w marcu dwa tysiące ósmego roku dostaliśmy informację, że tak naprawdę produkcja jest nadal w planach, gra jest dalej w produkcji i można się tego spodziewać.
Oficjalnym powodem rezygnacji z zakończenia produkcji na The Getaway trzy był napięty budżet oraz konieczna redystrybucja środków w celu jak najlepszego dopracowania innych mających pojawić się w tym roku ekskluzywnych tytułów na konsolę Sony, ponieważ dobrze wiemy, że Team Soho to było małe studio, natomiast należało ono do koncernu Sony, który tak naprawdę yy, robiło wtedy gry na konsolę tylko i wyłącznie, a The Getaway nie był żadnym odstępstwem. I jeśli chodzi o inne dopracowanie tytułów, to tak, chodziło tutaj o serię, którą możecie kojarzyć. Seria Killzone. I prawdopodobnie tutaj rozchodziło się o część drugą. Trochę szkoda, bo seria The Getaway, chociaż nie mogła pochwalić się wspaniałymi recenzjami, miała wielu wiernych fanów, którzy czekali na kolejną odsłonę. Sam z pewnością zagram był w trójkę, natomiast pozostaje nam tylko to, co mamy na gameplayu. Zobaczcie, jak to mogło wyglądać i naprawdę poleci wam łezka, dlaczego ta gra nigdy nie wyszła. Cheers!
Numer dwa. Scarface, część druga. Scarface The World Is Yours z roku dwa tysiące szóstego okazała się produktem trafionym w dziesiątkę. Nic więc dziwnego, że był duży hype na kolejną część. Dla studia Radical Entertainment był to pewien impuls do działania. Scarface dwa w praktyce trafił do kosza już w roku dwa tysiące ósmym, choć oficjalnie nigdy nie anulowano projektu. W tym samym czasie zespół Radical został przejęty przez studio Activision po ogromnej fali zwolnień w studiu. Od tego czasu deweloper praktycznie nie tworzy już gier, jedynie wspomaga inne zespoły wydawcy. Jako że Scarface dwa nigdy nie otrzymał oficjalnej zapowiedzi, niewiele wiadomo na temat tej produkcji. Gra miała zabierać nas do Las Vegas, a twórcy bynajmniej nie zamierzali poprzestać na drugiej odsłonie. I niestety, to wszystko, co wiemy na obecną chwilę. I powtórnie, niestety, nie dane będzie nam się przekonać, jak potoczyłyby się dalsze losy Tony'ego Montany. Tutaj natomiast stawiam wam ucinek i wyrywek gameplayu, który udało mi się gdzieś tam wyhaczyć. Zobaczycie, jak wygląda potyczka, jak wygląda to z Tonym Montaną i jak tak naprawdę wyglądało to graficznie. Dla mnie naprawdę bardzo fajnie. Szkoda, wielka szkoda, że ten projekt nigdy nie powstał. Może kiedyś fanowscy gracze części pierwszej zbiorą się na odwagę i wydadzą jakiegoś moda na część drugą. Kto wie, zobaczymy. Na chwilę obecną bardzo żałuję i cóż, pozostaje nam tylko oprzeć się na gameplayach.
Numer trzy. Treadstone. Treadstone to gra skasowana z roku dwa tysiące ósmego. Gra akcji T P P, czyli z widokiem na trzecią osobę. Została ona oparta na licencji serii powieści Roberta Ludluma, których bohaterem jest znany nam doskonale Jason Bourne. Gra miała zaoferować kampanię fabularną z otwartym światem oraz tryb multiplayer. Gracz mógłby korzystać z pojazdów oraz systemu odsłon. Na gameplayu, który w tym momencie widzicie, widać też będzie elementy skradankowe, takie jak ciche eliminowanie celów, podkładanie bomb czy unikanie wykrycia. Bohater gracza wygląda na bardzo sprawnego, potrafi płynnie pokonywać przeszkody, wspinać się, wykonywać ślizgi do osłon, skakać przez okna czy wyważać drzwi. Więc wyglądało to naprawdę fajnie. Możliwe byłoby również wykorzystywanie wrogów jako żywych tarcz lub też wykorzystywanie ich do amortyzowania upadków z dużych wysokości. Projekt tworzyło studio Radical Entertainment w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące ósmego z myślą o konsolach Xbox trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Ha, znów Radical powiecie, co? Treadstone skasowano, gdy wydawca gry, czyli Vivendi Games, został połączony z Activision, a w ten sposób utworzyło się Activision Blizzard. Firma posiadała już licencję Jamesa Bonda, więc uznano, że w sumie Jason Bourne nie jest potrzebny. Ta, na pewno. Całość wyglądała jak mieszanka Grand Theft Auto cztery z Tom Clancy's Splinter Cell Conviction. I naprawdę szkoda, że gra nigdy nie ujrzała światła dziennego. Licencję przejęła potem firma Electronic Arts, ale będący tego efektem projekt studia pod tytułem Starbreeze również nigdy nie został ukończony. I tutaj przedstawiam wam gameplay, na którym zobaczycie, jak to mniej więcej wyglądało. Cheers! Numer cztery. Spider-Man czwórka. I tutaj po raz kolejny mamy studio Radical Entertainment, bo to jego autorstwa miał wyjść Spider-Man cztery. I po raz kolejny mamy lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące ósmego, bowiem wtedy produkcja tego tytułu rozpoczęła się i była powiązana z powstającym równolegle filmem pod tym samym tytułem reżyserii Sama Raimiego. Ostatecznie decyzją Sony Pictures obraz został skasowany, a w jego miejsce powstał niesamowity Spider-Man wyreżyserowany przez Marka Webba. I to doskonale wiemy. Materiał ukazany przed wami pokazuje sceny z wczesnej wersji powstającej na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt.
Twórcy zdążyli przygotować jedynie około piętnaście procent gry, czyli około cztery misje, więc naprawdę mało. Dodatkowo tytuł miał ukazać się na P C, PlayStation trzy, Nintendo Wii i D S. E, Produkcją na platformy Nintendo miały zająć się odpowiednio Eurocom i Vicarious Vision. Co ciekawe, gra była tworzona z wykorzystaniem silnika i zasobów, zwłaszcza mapy Nowego Jorku, innej gry studia Radical Entertainment, czyli tutaj powstałej gry Prototype z roku dwa tysiące dziewiątego. Koniec końców gra Spider-Man cztery nie została ukończona, ale na jej bazie powstał Prototyp dwa z roku dwa tysiące dwunastego. Natomiast wersja na Wii była projektem tworzonym na autorskim silniku Engine X, a sama fabuła miała być liniowa. Nagranie z tej wersji zostało opublikowane w roku dwa tysiące dwudziestym i możecie je zobaczyć tutaj. Cheers! Numer pięć. Agent. Pierwsze informacje o pracach nad nową grą pojawiły się podczas targów E trzy w roku dwa tysiące siódmym. Sony poinformowało wtedy, że kolejna marka po Grand Theft Auto będzie tytułem ekskluzywnym dla PlayStation trzy, ale dopiero w roku dwa tysiące dziewiątym ujawniono tytuł oraz więcej szczegółów dotyczących produkcji. Agent miał być produkcją dużego kalibru, skradanką osadzoną w realiach zimnej wojny i tytułem dostępnym, jak już wspomniałem, wyłącznie na konsoli PlayStation trzy, który zdefiniuje na nowo gatunek gier akcji. Tytuł był oczkiem w głowie braci Houser, współzałożycieli Rockstar Games, i miał powtórzyć sukces serii Grand Theft Auto. Rodzeństwo chciało osobiście nadzorować pracę nad grą. W tym samym roku ogłoszono, że premiera odbędzie się najwcześniej w dwa tysiące dziesiątym. Przez kolejne lata pojawiło się w sieci jedynie kilka obrazków z wczesnej wersji gry, więc można było się spodziewać, że z produktem jest coś nie tak. W roku dwa tysiące trzynastym Take-Two Interactive odnowiło prawa do nazwy, a dwa lata później jeden z byłych pracowników studia Rockstar North opublikował kilka nowych screenów z gry i wyjawił, że część zespołu pracującego nad grą została przesunięta do ekipy dłubiącej przy Grand Theft Auto pięć. T.
Wyraził też obawy, że Agent może nigdy nie zostać ukończony. I tak się właśnie stało. Co wiemy dalej? No wiemy dalej, że w roku dwa tysiące szesnastym ponownie odnowiono prawa do nazwy Agent, a rok później wyciekły kolejne grafiki koncepcyjne oraz szkice, które możecie obejrzeć tutaj. Twórcy w żaden sposób nie komentowali sytuacji, a część graczy wciąż liczyła na pojawienie się tej produkcji i pojawienie się jej, tym, że teraz na PlayStation cztery. Co doszło do skutku tego, że Urząd Patentów i Znaków Towarowych Stanów Zjednoczonych poinformował w roku dwa tysiące osiemnastym, że nie przedłużą kolejny raz praw do nazwy. W ten sposób Agent jako marka przestała oficjalnie istnieć. Od tamtej pory jedynym światełkiem w tunelu była obecność gry na stronie Rockstar Games. Ostatecznie, po dwunastu latach od oficjalnej zapowiedzi usunięto ostatnie ślady po Agencie. Tutaj możecie zobaczyć urywek gameplayu i jak to miało wyglądać. Spójrzcie sami. Numer sześć. The Outsider. The Outsider miał być politycznym technothrillerem opowiadającym o losach agenta C I A niesłusznie oskarżonego o zamordowanie prezydenta U S A. O grze pierwszy raz usłyszeliśmy w dwa tysiące piątym roku, więc całkiem dawno. Reklamowano ją wówczas jako jeden z pierwszych tytułów na konsolę ówczesnej nowej generacji, czyli PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Najprawdopodobniej miała być to trzecioosobowa gra akcji. W dwa tysiące jedenastym roku serwis Joystick informował, że The Outsider powstaje już od pięciu lat, z czego tak naprawdę pierwsze trzy zajęło zaprojektowanie, a dwa ostatnie to realizacja projektu pod nadzorem firmy Codemasters. Wykupienie tej ostatniej przez koncern medialny z Indii zaowocowało jednak zmianą strategii firmy, w wyniku czego zaprzestano dalszego finansowania tej produkcji. W tej sytuacji Frontier Development spróbowało sprzedać prawa autorskie, prowadząc rozmowy z Electronic Arts. E A nie chciało jednak ryzykować wypuszczenia na rynek zupełnie nowej marki, naciskając, by grę osadzić w uniwersum Jasona Bourne'a, którego licencją firma już dysponowała. No właśnie, i wiemy, jak to wyszło. Spekulowano na temat zmiany tytułu gry na The Bourne Redemption, Numer siedem. Star Wars trzynaście trzynaście. I tutaj na zakończenie macie naprawdę fajną produkcję, którą mogła być naprawdę hitem. Dynamiczna strzelanka T P P osadzona w świetle Gwiezdnych Wojen. W Star Wars trzynaście trzynaście wcielalibyśmy się w łowcę nagród ścigającego kryminalistów w półświatku planety Coruscant. Zabawa polegałaby głównie na braniu udziału w wymianach ognia, ale nie brakowałoby oczywiście tutaj też sekcji platformowych. Star Wars trzynaście trzynaście zostało zapowiedziane w czerwcu dwa tysiące dwunastego roku, a pierwszy materiał z rozgrywki zrobił na graczach duże wrażenie. Podobnie również jak upubliczniony kilka miesięcy później zwiastun. Produkcja miała być widowiskową grą przygodową akcji. Przypominała nieco troszeczkę serię Uncharted w uniwersum Gwiezdnych Wojen i najprawdopodobniej była tworzona z myślą o P C-tach oraz konsolach ówczesnej generacji, czyli PlayStation trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Niestety, w marcu dwa tysiące trzynastego roku przyszłość projektu stanęła pod znakiem zapytania, a na początku kwietnia dowiedzieliśmy się o jego definitywnym skasowaniu, do którego doszło wraz z zamknięciem firmy LucasArts. Poniżej prezentuję Wam gameplay oraz to, jak mniej więcej gra miała wyglądać.